Biorąc pod uwagę miejsce pochówku, miejsce egzekucji, to prawdopodobnie nie zastanawiali się nad tym, że ta zbrodnia w przyszłości może być zdemaskowana. Że komukolwiek przyjdzie do głowy pomysł, żeby no właśnie próbować ustalić jakby losy zamordowanych Polaków. Niemniej jednak obawiali się, że mogą być osoby, które będą próbowały coś więcej dowiedzieć się o swoich bliskich. I z tym powiązałbym jedną z deportacji, tak zwaną deportację katyńską w 1940 roku, kiedy zostali wywiezieni w głąb Związku Sowieckiego do Kazachstanu najbliżsi zamordowanych. To jest w pewnym sensie próba też ukrycia tej zbrodni. Wychodzili z założenia, tak mi się przynajmniej wydaje, że te rodziny, ci najbliżsi, żony, dzieci, bracia, siostry, być może rodzice zamordowanych, mogą być świadkami w sprawie, bo będą na przykład wysyłali listy, będą próbowali się dowiedzieć, co stało się z ojcem, mężem, bratem, może dziadkiem. Czyli jest ten taki drobny element tej niepewności. Ale to bardziej też chodziło o to, żeby po prostu wyeliminować nie tylko oficerów, policjantów, funkcjonariuszy Straży Leśnej, Straży Więziennej, wywiadu i kontrwywiadu, ale również ich najbliższe rodziny. Tylko pragnę w tym miejscu zauważyć, my mówimy tutaj o 20, prawie o 20, ponad 22 tysiące osób, bo kilkaset osób ocalało z tej zbrodni. 22 tysiące osób zamordowanych to jest ponad 25% ludzi wykształconych w Polsce. To jest elita intelektualna Polski. To jest też zabieg w pewnym sensie celowy. Jeżeli złączymy to z deportacjami, to wszystko nam się układa tutaj w logiczną całość, bo przecież ci najbliżsi zamordowanych, rodzice, żony, to też jest w pewnym sensie elita naszego społeczeństwa. To jest jeden wielki plan dokonania ludobójstwa na polskich elitach intelektualnych.